To jest nasz dom Tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele Dla nas wy, a dla was my Najlepsi przyjaciele Możesz dziś spełnić sny wyobraźni Się. Każdego dnia niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele: to my! Tosia i Tymek! Słuchajcie, ktoś idzie. Chodźmy. Nowe ubrania. Do Mosia! Cześć, Mosiu! Kiedy tylko pojawi się u nas Mosia, to wiemy, że przyszła też babcia. Cześć, cześć, babciu! Babcia! Witajcie, skarweńki! Twoje włosy są jakieś inne. Tak. Podoba wam się czerwony? Fryzjer farbował je cały poranek. Bardzo ładnie wyglądasz. O. Mamusiu, mogę mieć takie czerwone włosy jak babcia? Nie, nie bardzo, Tosiu. Mm. A gdzie mój powitalny przytulaniec? Uścisk! Kto chce mi pomóc rozpakować zakupy? Ja, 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 ja chcę! No dobra. Mam coś dla was. Co dla nas masz? Uwielbiamy oglądać, co kupiła nam mamusia. Co jest w torbach? Pokażę wam. Siad, Cały czas rośniecie siad, i wyrastacie już ze swoich ubrań, moja. dlatego... Tosiu, dla ciebie nowe dziewczęce oh, dżinsy. Ale Są na nich śliczne motylki! Spójrz, tatusiu, patrz, Tymek! <grym> o, dobry wybór. A dla ciebie, Tymku, mam te. Co myślisz? Ja nie chcę nowych ubrań. Chodź i zobacz. Spójrz. Te dżinsy są z dinozaurami. Dobrze wybrałam? Co się mówi? Dziękuję, mamusiu. Dziękuję, Rzeczny mamusiu. Chłopiec. Uwielbiam moje nowe dżinsy. <noise> babciu, babciu, spójrz na moje nowe dżinsy. Spójrz, babciu, mam na nich modelki. Mogę je przymierzyć, mamusiu? Oczywiście, że możesz. Tymku, chcesz przymierzyć swoje nowe spodnie? Nie. Mosia chce ciasteczko. No dobra. Uwaga. Siad. Siad. I... Proszę, Mosiu. Dobry piesek. Wystarczy. Tak. Więcej nie <noise> potrzebuję. Widzisz? Bardzo ładnie, Tymku. Teraz umyj porządnie ręce. Co to jest? To specjalna miarka. Zaprojektowana tak... Aby pokazać, jak wysoki jesteś w porównaniu do różnych zwierząt, chcę być tak wysoki jak dinozaur. Dobrze. Wytrzyj, proszę, rączki i zobaczymy, jaki jak jesteś wysoki. Brachiozaur. No chodź. Mierzymy. No chodź. Stań, proszę, przy ścianie. Stój, wyprostowany. Dobrze. Zobaczmy, jaki jesteś wysoki. Odsuń się. Spójrz, jesteś Gepardem. Jesteś tak wysoki, jak gepard od stóp do głów. To najszybsze zwierzę lądowe na świecie. Rety! Jak szybko umiesz biegać? Stój, Tymuś! Dacie babci pożegnalnego przytulańca? Muszę lecieć na ukoch. Chodź, Mosiu, na nas już pora. Dobry piesek, no i jest smycz? Papa pa, Mosiu. O, Papa pa, Mosiu. Już ją mam. No i już. Papa pa, wszystkim. Pa! Pa Mosiu! Pa Babciu! To zanieś Za to, proszę na górę do Łazienki. O. Dobrze, mamusiu. <laughs> Dziękuję. Pa, pa, mamo. Następnym razem, jak wpadnę, włóż dżinsy z dinozaurami. Pa! <laughs> Zgadnij co. U, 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 u. Lepiej uważaj. Zmierzyłem się i jestem taki wysoki jak goryl. A ten goryl tak lubi gepardy, że pożera je w całości. Zaraz cię skrupie. Nowe spodenki? Zobaczymy, czy pasują Ach, Mamo, ja nie chcę Podoba mi się to, co mam na sobie Ty i Tosia szybko rośniecie Wasze ubranka już są za małe Potrzebujecie nowych O, spójrz, pamiętasz jeszcze? Nasze stare koszulki Tak, babcia kupiła je wam na drugie urodzinki Zobacz, jakie są malutkie O, spójrz na to Wasze malutkie ogrodniczki. Czerwone dla. Tosi i granatowe dla Taak. mnie. Tak! Zgadza się. Nosiliście je przez cały czas. Nie mogę uwierzyć, że w niej już nie wchodzisz, mój duży chłopaku. Wiesz co? Musimy się pozbyć kilku starych rzeczy, żeby zrobić miejsce dla nowych. Poszukam z Tosią jakiś toreb. Mamusiu. Hm? Dlaczego zawsze z Tosią mieliśmy takie same ubrania? A dzisiaj kupiłaś nam różne? No bo rośniecie z Tosią, dorastacie i lubicie teraz różne rzeczy. No tak, ja lubię dinozaury, dlatego kupiłaś mi spodnie z dinozaurami. Dokładnie tak. A Tosi kupiłam dżinsy z miniącymi się motylkami. Bo ona lubi motylki! Dokładnie. <laughs> Hej, Tymek! Spójrz na mnie! Zrobiłam skrzydło z moich starych spodni! O! Ja to wezmę! Jestem orzełkiem! Tata mnie zmierzył i wyszło, że jestem orłem. Mogę latać! Latać? Tak! Proszę, przymierz swoje dżinsy, Tymek! Mierzyły moje nowe dżinsy z dinozaurami, i wiecie co? Polubiłem je. Wow. O, synku, jak ty wyrosłeś! Co jest na obiad? Spaghetti. Dobrze na tobie leżą te nowe spodnie, synku. Dziękuję. Spójrzcie na nas. Mamy inne dżinsy. Nie jesteśmy już bliźniętami. No właśnie! Pewnie, że jesteście. Zawsze będziecie moimi bliźniętami. Jesteście wspaniałą tosią i fantastycznym tymkiem. Tylko szybko rośniecie. A ja myślę, że wasz pokój jest zbyt mały na dwójkę dorastających bliźniaków. I na ich wszystkie duże ubrania, prawda? Wtedy Wiesz, właśnie, mamusia powiedziała. Jeśli przeprowadzimy do innego domu, każde z was będzie miało swój pokój. Jeśli przeprowadzimy się do większego domu, każde z was będzie miało swój pokój. I co wy na to? A mogłabym mieć tapety z motylkami, żeby pasowała do moich jeansów? <laughs> Oczywiście, że tak. No to ustalone. Teraz umyjcie rączki, czas na obiad. <laughs> I to, powiedziała Dziękuję. mamusia, byłoby na tyle. Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa, Tosi i Tymka. Zagrajmy! Dzisiaj mamusia wróciła ze sklepu z nowymi ubraniami. Pamiętacie, co dokładnie nam kupiła? Czy to były nowe szorty? Czy może nowe jeansy? Prawidłowa odpowiedź jest za tą chmurką. Spójrzcie. Prawidłowa odpowiedź to nowe dżinsy. Zobaczcie. Co jest na obiad? Spaghetti. Dobrze na tobie leżą te nowe spodnie, synku. Dziękuję. Spójrzcie na nas. Mamy inne dżinsy. Nie jesteśmy już bliźniętami. No właśnie. Pewnie, że jesteście. Zawsze będziecie moimi bliźniętami. Jesteście wspaniałą Tosią i fantastycznym Tymkiem. Tylko szybko rośniecie A ja myślę, że wasz pokój jest zbyt mały na dwójkę dorastających bliźniaków I na ich wszystkie duże ubrania, prawda? Jesteście tacy ciężcy. Świetna gra Było fantastycznie Do zobaczenia Tomek Piąk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla HiPace Media International.